Konferencja pokojowa w Paryżu, która rozpoczęła się osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Plonem jej obrad będzie traktat wersalski, który ustali ład polityczny w Europie po pierwszej wojnie światowej.
Tak wygląda Europa po traktacie wersalskim. Pomiędzy Niemcami a Rosją znajduje się Europa Środkowa, w której centrum jest Polska.
Woodrow Wilson, prezydent Stanów Zjednoczonych, przywódca mocarstwa, jedynego tak naprawdę zwycięzcy pierwszej wojny światowej. Przyjechał do Europy z zasadą równouprawnienia i samostanowienia narodów. Jego dzieckiem politycznym była Liga Narodów. Niestety, z wielką szkodą dla Europy Środkowej, nie udało mu się przekonać Senatu amerykańskiego do ratyfikacji traktatu wersalskiego.
Premier Wielkiej Brytanii David Lloyd George, walijski liberał. W trakcie konferencji w Paryżu zwolennik przywrócenia równowagi na kontynencie europejskim, co oznaczało osłabienie Francji i jej aliantów, w tym Polski.
Georges Clemenceau, zwany Starym Tygrysem, premier Francji. Twarz niezłomnej walki Francji przeciwko niemieckiej agresji w czasie pierwszej wojny światowej, a podczas konferencji pokojowej w Paryżu rzecznik jak największego osłabienia Niemiec. Niestety nie był w tym skuteczny. Nie udało mu się przekonać Anglosasów do tego, że Niemcy powinny być jak najbardziej osłabione.
Rosja bolszewicka znalazła się poza systemem wersalskim, bo w ogóle nie brała udziału w konferencji paryskiej, tak więc nie miała wpływu na kształt Europy, która została opisana w traktacie wersalskim. I chyba jest zrozumiałe, że ponieważ nie uważała się za twórcę tego porządku, to nie miała interesu, ale również i tytułu w tym, żeby ten porządek podtrzymywać i chociażby z tego punktu widzenia prowadziła politykę rewizjonistyczną. Ale jeszcze jest drugi wątek, chyba ważniejszy, a mianowicie ideologia. Ideologia marksistowsko-leninowska, która była stała za polityką Moskwy bolszewickiej. Musimy pamiętać, że Lenin i inni przywódcy bolszewiccy wierzyli w to, że no, w gruncie rzeczy polityka zagraniczna nie będzie potrzebna.
Tak, no niektórzy historycy mówią, że starły się dwie wizje porządku światowego. Wilsonowska zasada samostanowienia narodów, ujęta w traktacie wersalskim, i z drugiej strony program światowej rewolucji bolszewików.
No właśnie. Światowa, światowa rewolucja, bo jaki był plan e, Lenina? Lenin uważał, że właściwie jesteśmy u progu rewolucji, rewolucji europejskiej, rewolucji światowej i to, co się stało w Petersburgu, to jest tylko pewien, pewien początek, ale tak naprawdę ten główny moment historii miał się dokonać, e, <laughs> powiedzielibyśmy dzisiaj, w starej Europie, w Niemczech. Rewolucja europejska, rewolucja światowa miała się dokonać w Niemczech, bo Niemcy były najbardziej rozwiniętym gospodarczo krajem. To zgodnie z teorią e, marksistowską, to, to, to rewolucja miała odbyć się i miała przebiegać właśnie w kraju, w którym jest najbardziej z punktu widzenia kapitalizmu rozwinięty i w którym klasa robotnicza jest najbardziej dojrzała, świadoma, ale
I zorganizowana, ale, ale warto, warto przypomnieć tak, bo pojawia nam się po raz kolejny tutaj i, i ten splot rosyjsko-czerwonej Rosji, niemiecki.
i zorganizowana.
Niemcy, które w jakimś sensie oczywiście sprokurowały to, że Rosji, także tej bolszewickiej, nie było na konferencji paryskiej pokojowej, no bo przypomnijmy, formalnie Rosja Lenina zawarła separatystyczny pokój w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku z Niemcami, pokój brzeski. I to było formalnym tytułem dla nieobecności Rosji w czasie paryskiej konferencji pokojowej. Niemcy także nie były zaproszone na konferencję pokojową w Paryżu. Im warunki pokojowe zostały podyktowane.
Ale podpisały traktat wersalski, bo to musimy powiedzieć.
Podpisały traktat wersalski jednak w atmosferze, nazwijmy to, pewnego konsensusu sprzeciwu wobec traktatu wersalskiego.
Ale zanim przejdziemy do rewizjonizmu niemieckiego, dojdźmy i zakończmy rewizjonizm bolszewicki. Bo o co chodziło bolszewikom? Gdy mówiliśmy, że nie będą prowadzili polityki zagranicznej, bolszewicy liczyli na to, że wybuchnie rewolucja e, światowa. Rewolucja, która spowoduje to, że cały świat będzie rządzony przez bolszewików, że powstanie coś, co się będzie później miałoby się nazywać taką wszechświatową republiką Sowiecką. Pomysł na politykę zagraniczną Moskwy właśnie polegał na tym, że opanujemy cały świat i tu się Lenin różnił troszeczkę od Marksa, bo Marks uważał, że właśnie owi robotnicy, o których e, mówiliśmy, są na tyle świadomi, że to oni zniszczą stary porządek i wprowadzą socjalizm na całym świecie. Lenin uważał, że, no, że ta świadomość, że tej świadomości klasy robotniczej trzeba troszeczkę pomóc.
I partia ma to zrobić.
Partia i partia, która zorganizuje armię, która podbije ów cały świat. Czyli krótko mówiąc, rewizjonizm sowiecki polegał na przygotowaniu i ekspansji, przygotowaniu podboju świata i ekspansji armii bolszewickiej. I on na tym polegał.
Ale do stworzenia tej masy krytycznej w Europie, która by, no właśnie, przeważyła szalę na rzecz tej rewolucji światowej, trzeba było, i to jest strategia Lenina, dołączenia do tej rewolucji, która ciągle tliła się w Niemczech, ale po drodze była Polska. Dziecko traktatu wersalskiego i z powodów strategicznych, no właśnie dojścia do, do Niemiec, aby stworzyć tą masę krytyczną, która otwiera drzwi do wszecheuropejskiej rewolucji i dalej wszechświatowej rewolucji, no trzeba było Polskę zniszczyć. Tą przegrodę, jak pisał towarzysz Józef Stalin w listopadzie osiemnastego roku, Stalin, który wtedy pełnił funkcję komisarza bolszewickiego w Radzie Komisarzy Ludowych do spraw narodowości. No i Niemcy. Niemcy, które wychodzą z wojny pokonane.
No właśnie, bo to aż mi się, za... muszę ci to zadać pytanie. To znaczy rewizjonizm sowie... bolszewicki, a potem sowiecki był do pogodzenia z, rewi... z rewizjonizmem niemieckim? To były, oni mieli wspólne interesy, czy jednak może nie?
No, wspólny interes mieli, to znaczy wspólna niezgoda na y, Ład Wersalski i przede wszystkim polityczny owoc, najważniejszy owoc Ładu Wersalskiego w Europie Środkowej i Wschodniej, czyli istnienie niepodległego państwa polskiego, bo Polska jako państwo niepodległe została opisana w sensie prawa międzynarodowego w traktacie wersalskim i na to w Niemczech nie było zgody.
Pamiętajmy, tak zwane idee tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Niemczech, czyli taki ogólnoniemiecki front sprzeciwu wobec postanowień traktatu wersalskiego, dotyczy przede wszystkim e, właściwie dwóch kwestii, to znaczy wpisania winy Niemiec e, jako państwa odpowiedzialnego za wybuch wojny w czternastym roku, to jest paragraf dwieście trzydzieści jeden traktatu wersalskiego, i stwierdzenie niepodległości Polski. To, że w ogóle państwo polskie powstało jako byt niepodległy, w Niemczech było traktowane nie tylko jako porażka polityczna Niemiec, ale jako podeptanie niemieckiego honoru, jako podeptanie godności narodu niemieckiego ze wszystkimi tego konsekwencjami w przyszłości. Natomiast rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rzeczywiście Niemcy podpisują traktat wersalski, ale to odbywa się w atmosferze rzeczywiście takiej powszechnej niezgody w Niemczech na postanowienia paryskiej konferencji pokojowej. Protestują wszyscy, od socjaldemokratów po konserwatystów.
I to jest ważne, to, bo widzimy tę różnicę pomiędzy tymi dwoma rewizjonizmami. Bolszewicko-sowiecki jest bardziej uniwersalistyczny, rewolucja światowa, a niemiecki to w gruncie rzeczy tym punktem najważniejszym jest zmiana wschodniej granicy Niemiec, czyli granicy polsko-niemieckiej i, i do trzydziestego trzeciego roku w programach rewizjonistycznych e, Polska i rewizjonizm niemiecki wobec Polski jest punktem numer jeden.
Z pewnością tak, ale zwróćmy jeszcze na, uwagę na jeden aspekt. Niemcy bardzo umiejętnie rozgrywali na przykład, zwłaszcza wobec Brytyjczyków, wobec Davida Lloyda George'a w czasie paryskiej konferencji pokojowej argument taki: nie osłabiajcie nas za bardzo, ponieważ jak nas osłabicie za bardzo, czytaj kosztem Polski, to wtedy zwiększy się zagrożenie bolszewickie w samych Niemczech i zobaczycie wtedy, jaki czarny scenariusz zawita w Europie. Więc Niemcy rozgrywały to, można powiedzieć, ruchomo. To z jednej strony byli bardzo silni wtedy jeszcze komuniści, mówimy o roku tysiąc dziewięćset osiemnastym dziewiętnastym, zagrożenie połączenia się z rewolucją bolszewicką, a z drugiej strony tak zwana niemiecka partia porządku, która z kolei rozgrywała kartę rewolucji, aby ugrywać w ten sposób, czy wzmacniać swój rewizjonizm wobec tego ładu powojennego, który kształtuje się w Europie na paryskiej konferencji pokojowej, której częścią, zwornikiem tego ładu w Europie Środkowej ma być Polska.
No właśnie, bo nie mówiliśmy jeszcze o tym, a o tym trzeba wspomnieć, o roli Polski i Europy Środkowej w ładzie powersalskim, bo w, czy w tym ładzie zaraz po wersalskim, po tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i w tym ładzie, który trwał no, gdzieś mniej więcej w pierwszej połowie lat dwudziestych, bo potem mamy pewne zawirowanie związane z Locarno, o którym też będziemy mówić. Polska, pamiętajmy o tym, jest elementem francuskiego systemu bezpieczeństwa. I tak się wydaje, że w latach dziewiętnaście dwadzieścia pięć ten system dosyć dobrze działa i w tym systemie są zabezpieczenia wobec tych różnorakich rewizjonizmów. Bo na czym ten system w Europie Środkowo-Wschodniej polega? Po pierwsze, na zawartym układzie sojuszniczym polsko-francuskim, zawartym w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. To jest jeden z elementów, bo jeszcze na samym początku ten układ sojuszniczy dotyczy nie tylko Niemiec, ale i Berlina, tak, ale również dotyczy również Moskwy. Ale z drugiej strony mamy jeszcze coś takiego, co się nazywa, trochę o tym się nie, nie, mało mówi, małą ententą, która jest dopełnieniem czy pewnym równoległym e, systemem kontrolowanym przez Paryż, choć może nie w sposób bezpośredni, ale to jest system dwustronnych traktatów zawieranych pomiędzy Czechosłowacją, Rumunią i Królestwem Serbów, Chorwatów i Słoweńców, czyli późniejszą Jugosławią. I to jest, to jest drugi, druga część tego, tego, tego systemu. Mała Ententa jest skierowana przeciwko, czy jest tym zabezpieczeniem przeciwko rewizjonizmowi przede wszystkim węgierskiemu, no ale z drugiej strony ona ma też na celu blokowanie ewentualnych dążeń niemieckich i ekspansji, ekspansji niemieckiej w kierunku południowo-wschodnim.
Krótko powiedzmy, kogo, a właściwie jakiej siły nie było wtedy w Europie, gdy mówimy o filarach architektury bezpieczeństwa w Europie powersalskiej. Kogo nie było w Europie?
Kogo nie było i kto, i, i, i ten brak był głównym chyba, jakbyśmy patrzyli z dzisiejszej, dzisiejszej perspektywy, głównym problemem i główną słabością.
A nie było Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, właściwie zwycięzcy Wielkiej Wojny, głównego architekta też postanowień konferencji pokojowej w Paryżu, której postanowienia nie zostały ratyfikowane, traktat wersalski nie został ratyfikowany przez Senat amerykański w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, ze wszystkimi tego dalekosiężnymi konsekwencjami politycznymi i militarnymi w Europie.
Dlaczego my tak mówimy o tym? Moim zdaniem dlatego, że jedynie Stany Zjednoczone Po pierwszej wojnie światowej były w stanie odgrywać rolę hegemona i to nie tylko hegemona w Europie, Europie kontynentalnej, ale również hegemona światowego.